Cześć, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem takim bardziej poradnikowym. Ktoś zapytał mnie, Kroksu, jak czytać te mapy lotnicze, bo mamy z tym ogromny problem. I jeden z moich widzów także napisał o tym, że nie za bardzo wie, jak poruszać się po ścieżkach kołowania na lotniskach. I tak naprawdę z odpowiedzią przychodzą mapy, bo z map lotniczych dowiadujecie się bardzo, bardzo wielu rzeczy. Ja jestem na stronie organizacji Polish VAC. To jest organizacja działająca w sieci VATSIM, a więc sieci zrzeszającej wirtualnych pilotów, gdzie są prawdziwi kontrolerzy i o której wielokrotnie Wam już opowiadałem. Tutaj w opcji pliki jest coś takiego jak mapy. I tutaj macie dostępne mapy wszystkich lotnisk w Polsce, a na pewno tych lotnisk większych. I tutaj możecie znaleźć sobie wszystkie potrzebne mapy w przypadku tego, gdzie lecicie, gdzie lądujecie, skąd startujecie, bo w każdym z tych przypadków mapy są potrzebne. Ja sobie wejdę na Gdańsk, bo lubię na przykładzie Gdańska to opisywać. Jak widzicie, macie cały wachlarz tutaj dziwnych jakichś takich nazw, które mogą Was odstraszyć. Wejdźmy w Aerodrome Chart. Jak widzicie, Aerodrome Chart to jest po prostu mapa tego, jak lotnisko jest skonstruowane, jakie ma drogi kołowania, gdzie konkretnie są stanowiska, na których parkują samoloty, a także jakie są pasy, jaka jest ich numeracja. Tutaj macie konkretne stanowiska z konkretnymi szerokościami geograficznymi, a także po tej stronie są wyszczególnione typy samolotów, które mogą tutaj stanąć, czy to jest ATR 72, czy Boeing 737-900, czy tutaj Embraer 190. Tutaj jest również w Gdańsku możliwość, że przy apronie drugim stanie 747, a więc na tej mapie tak naprawdę ogarniacie sobie, co gdzie jest na lotnisku. Jak sobie przybliżycie, to zauważycie również oznaczenia H, A7, A5, A4, D, A3, A2 i tak dalej, i tak dalej. To są, moi drodzy, drogi kołowania. Czyli jeżeli stajecie na przykład na stanowisku numer 23 i kontroler da wam wypychanie do drogi Mike, czyli drogi M, no to i na przykład macie start z pasa numer 29, no to wtedy dostajecie pozwolenie od kontrolera na to, żeby dostać się do holding pointu na pasie numer 29, który jest tutaj, drogami kołowania Mike, Romeo, Alfa 4, Alfa 3, Alfa 2 i Alfa 1 albo Bravo do holding pointu przy pasie numer 29. Podobna sytuacja jest również analogicznie w przypadku pasa numer 11. Jedziecie sobie drogą kołowania Mike, skręcacie w A7 i do punktu H na holding poincie stajecie sobie. Kontroler stąd Wam daje pozwolenie na zajęcie pasa, a następnie na start, gdzieś tam daleko na start. Co jeszcze możemy dowiedzieć się z tej mapy? Tutaj macie legendę też, którą możecie się posługiwać. Taxi Holding Position, to już wiecie, to jest holding point przy pasie. Apron Light, czyli światła apronów. Flashing Lights, czyli to, co będzie błyskało. Jak widzicie, tu są światła błyskające. Co tutaj jeszcze jest? Point Lights. No, przy podejściu są zawsze takie światła naprowadzające do pasa, to widzicie oznaczenie. No i Aircraft Stand to są kropeczki. Dobrze, tą mapę mamy w sumie zrobioną. Aha, bardzo ważna kwestia jeszcze na tej mapie. Zawsze w górnym rogu, zawsze na górze mapy są również częstotliwości kontroli, ale zazwyczaj zaczynacie od towera, który tak naprawdę operuje wszystkimi tutaj lotniskowymi procedurami. Czy to kołowania, czy to pozwolenia na start. W przypadku lądowania, no to oczywiście daję Wam zgodę na lądowanie na pasie na przykład 29. Approach jest po starcie. Do approacha przełączacie się w momencie, kiedy oderwiecie się od pasa, poinformujecie tower, że jesteście już na jakiejś tam wysokości i odlatujecie z lotniska. Wtedy tower daje Wam dyspozycję, że musicie się połączyć z kontrolerem approach, czyli kontrolerem podejścia. Jak widzicie, w Gdańsku tower jest na częstotliwości 118 100, approach 127 275, to oczywiście ustawiacie w swoim radiu w samolocie. Dobrze, jakie są kolejne mapy związane z Gdańskiem? Dobrze, moi drodzy, kolejne mapy to są SID. Co to jest SID? To jest Standard Instrument Departure, czyli procedura odlotowa z lotniska. Mamy dostępne procedury odlotowe z lotniska zarówno dla pasa numer 11, jak i dla pasa numer 29. Wejdźmy sobie na przykład na pas numer 29 i poznajmy pewne szczegóły, które tutaj są potrzebne. O, widzicie, tutaj jest większa skala, tutaj możemy więcej się informacji dowiedzieć. Przede wszystkim, że jest troszeczkę więcej kontroli na gdańskim lotnisku. Możemy też się dowiedzieć, jaki jest transition altitude, czy to na lotnisku, czy w danej strefie, w której się znajdujecie. Jak widzicie, tutaj jest napisane After departure immediately contact Gdańsk Approach. To oznacza, że po starcie trzeba się natychmiastowo zgłosić do gdańskiego approacha. Dobrze, tutaj mamy lotnisko. Jak widzicie, taka mały szczegół. Tutaj jest lotnisko, tak? I stąd zaczynacie swoją przygodę z z procedurą odlotową. Czyli startujemy z pasa numer 29, startujemy sobie gdzieś, no właśnie i gdzie? Jak widzicie, każda procedura odlotowa jakoś inaczej się nazywa. W tym przypadku to jest WAPOS 1H, tutaj jest Wizan 1H, Dexir 2H, Irlun 2H i tutaj powinien być jeszcze Nikmi, oczywiście jest Nikmi. I od czego to zależy? Gdy ustalacie sobie trasę swojej podróży, na przykład lecicie z Gdańska do Krakowa, zawsze macie pierwszy punkt w trasie. Pierwszym punktem w trasie do Krakowa będzie Irlun. Tak, Irlun będzie na pewno waszym pierwszym punktem w trasie i w związku z tym musicie jakoś do tego Irlunu dolecieć. W związku z tym, że jest oczywiście ruch na lotnisku, zakładamy, że jest taki ruch, muszą być procedury odlotowe, żeby samolot trzymał się danych wysokości, czy trzymał się danych punktów odlotowych z lotniska. To są punkty święte, które musimy przelecieć, żeby dostać się do punktu Irlun. Jak widzicie, każdy z tych punktów określa, że tutaj musimy mieć 220 węzłów i 3300 stóp. Następnie 220 węzłów, 4,5 tysiąca stóp. I to tak naprawdę pokazuje, w jaki sposób powinniśmy wznosić, na jakie wysokości powinniśmy się wznosić. Następnie zakręcamy na GD 542, gdzie cały czas musimy utrzymywać prędkość 220 węzłów i być na wysokości 7000 stóp. Dalej lecimy na GD 551 i już będziemy na 9000 stóp albo na flight levelu 9.0. Tę wysokość można zapisać różnorako, ale zazwyczaj ta wysokość zaczyna się, flight level zaczyna się powyżej transition altitude, a poniżej transition altitude wchodzimy już na 7000, 6000, powyżej transition altitude jest flight level. Dobrze, lecimy przez GD 531 i wiemy, że na GD 532, czyli tuż przed punktem Irlun, powinniśmy mieć flight level 130. To oczywiście 13 tysięcy stóp. I tak wygląda praktycznie każda procedura. Jak widzicie, z tych map można dowiedzieć się bardzo wielu ciekawych rzeczy, jak na przykład, że lecimy do Waposu, czyli zazwyczaj do Skandynawii, albo gdzieś do Anglii, albo gdziekolwiek chcecie w tamtym kierunku, czyli na zachód. Wiemy, że na przykład na Waposie musimy mieć flight level 110, czyli 11 tysięcy stóp. Takie same mapy obowiązują dla pasa numer 11. Tutaj również mamy procedury odlotowe, tylko oczywiście one inaczej wyglądają, no bo oczywiście lecimy także w innym kierunku. Tutaj również zupełnie inaczej to wygląda. Jak widzicie, jest pewien punkt zborny, z którego zaczyna się cała procedura wyjścia z lotniska. Jest to punkt GD421 i od tego punktu rozchodzą się wszystkie procedury na WAPOS 2B, Wizan 1B, Dexir Jak widzicie, punkty są podobne, więc również pozostając na przykładzie Krakowa, startując z pasa numer 11, przelecicie przez GD 241, mając 220 węzłów i 3300 stóp. Później dolatujecie do punktu GD 444, dalej mając 220 węzłów i już będąc wyżej na 5,5 tysiącach stóp. No i potem do Irlunu zwiększanie wysokości jest wprost proporcjonalne. Dobrze, moi drodzy, mamy SIDy, ale są też stary. Stary to jest Standard Terminal Arrival Route, tak to się nazywa. To jest procedura dolotowa do lotniska waszego docelowego, tam gdzie będziecie lądować. Tak jak w przypadku SIDów, czyli procedur odlotowych, również są procedury przylotowe. W tym przypadku wybierzmy również runway 29. I zazwyczaj w przypadku SIDów był to pierwszy punkt w trasie, w waszej trasie, a w przypadku starów jest to ostatni punkt waszej trasy. I teraz idąc na przykładzie Krakowa, wpiszmy sobie trasę z EPKK na przykład do EPGD. Jak widzicie, ostatnim punktem trasy jest punkt Oslok. Sprawdzamy, jest punkt Oslok. To jest nasza procedura dolotowa. Zawsze w waszym FMC, czyli komputerze pokładowym, coś takiego powinno być. Dolatujecie do punktu Oslok, na którym już powinniście mieć 250 węzłów i flight level 120, czyli tak naprawdę nasza procedura dolotowa do lotniska zaczyna się na poziomie 12 tysięcy stóp. I im dalej w las, tym więcej drzew. Oczywiście zaczynają się kolejne punkty. GD 933, ograniczenie prędkości do 250 węzłów bez restrykcji wysokościowych. Tutaj tak samo lecimy GD 932, 931 po kolei. Jak widzicie, nad punktem GD 908 już powinniśmy mieć 5000 stóp. Jeżeli Wam nie da tego kontrola, albo na przykład nie ma kontroli, no to musicie sami tak wycyrkulować, żeby według tej procedury dolecieć do pasa. Następnie GD 907 i ostatnim punktem jest GD 903. Na nim mamy mieć 5000 stóp i zmniejszamy jeszcze prędkość do 210 węzłów, moi drodzy. I to jest procedura dolotowa do ścieżki podejścia. Tak? Tu jest pas numer 29. Żeby sprawdzić, jaka jest ścieżka podejścia, no to musimy spojrzeć na inną mapę. Wchodzimy sobie tutaj i szukamy mapy, która pokazuje nam bezpośrednie podejście do pasa numer 29. Jest coś takiego jak ILS kategorii drugiej albo localizer. Jak najbardziej klikamy sobie. Jak widzicie, on nas doprowadza w tej procedurze dolotowej do GD903, a tu widzimy dalsze punkty dolotowe do lotniska. A więc tak, następnym punktem jest IPLAM i według tej skali nad IPLAMem, gdzie jest IPLAM? Nad IPLAMem mamy mieć już 4000 stóp. Pamiętacie, tu było 5000 w procedurze dolotowej.
A nad Iplamem już musimy mieć 4000. Na GD902 zaczyna się nasza ścieżka podejścia. Tu już musimy mieć 3000, czyli w tym miejscu musimy mieć 3000. I tutaj zaczyna się procedura ILS. Oczywiście jest tutaj kilka bardzo ważnych szczegółów. Mianowicie, na jakich wysokościach powinniśmy być na danych odległościach od punktu IGDA. Co to jest punkt IGDA? Punkt IGDA możecie znaleźć sobie tutaj. O tutaj. To jest ten localizer 110 30. Jego wpisujecie oczywiście w wasz komputer pokładowy albo w radio, też jest taka możliwość. I teraz tak, będąc 4 mile przed IGDA, musicie mieć 1750 stóp, a na 0,8 mili od IGDA musicie mieć 731 stóp. To jest zazwyczaj wasza taka wysokość decyzyjna, na której podchodzicie do pasa. Tutaj macie wypisane wysokości decyzyjne dla danych kategorii. To omówię w innym odcinku, bo to jest zupełnie gadka na inny odcinek. Co jest jeszcze ważne, na tej mapie macie coś takiego, chyba to się nazywa glide path. Pod jakim kątem macie schodzić do pasa. To zazwyczaj wam robi samolot automatycznie, bo zazwyczaj samoloty są wyposażone w tryb approach. Mam nadzieję, że wam wszystko wyjaśniłem. Na pewno nie wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Postaram się na nie jak najszybciej odpowiedzieć również w komentarzach. Na pewno nie powiedziałem o wszystkim. Nie powiedziałem o szczegółach, szczególikach, które mogły mi umknąć. Ale pamiętajcie, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam Was serdecznie do komentowania pod tym filmem. To jest typowa podstawa podstaw. To żadna analiza jakaś bardziej tego, co jest na mapach. Mówił do Was Kroks, serdecznie Was pozdrawiam. Do usłyszenia, cześć.